Super.
Pięciowo księga tych obiektów, bo jeżeli
Dym. O W Q jeden, patrzę na to.
księdze obiektów, na przykład w przeglądach corocznych wyjdzie, że było zalecenie tego do wymiany, oni tego i tak nie wymienili, nie naprawili, to wtedy nie będzie odpowiedzialności.
Ciekawe. A pewnie się ciekawicie, do czego jest te pokrętełko.
Ale jeżeli tak jak tego nie było, no to możemy popatrzeć tam, wiesz, po kurwa, po godzinie, kiedy jakiś większy nawalny deszcz, to co?
To teraz patrzcie na monitor. Ja tym kręcę, widzicie na dole.
No.
O. Ale taka wymiana dachu trochę kurwa kosztuje. To u nich, to co mówiłem, że sto chyba ileś tam tysięcy było odszkodowania, to yy,
Patrzcie, teraz na przykład podgłośniłem na sto procent. I sobie
to właśnie w Dęblinie, kurwa, wiesz co, wiesz co się stało?
Co?
tylko to trzeba w tą stronę, żeby
Nie wiem, to, to pewno. W każdym razie była taka szkoda,
Było gdzieś.
podgłośnił w tą stronę.
gdzie e, uczeń, nie wiem czy specjalnie, czy złośliwie, czy niechcący zapomniał, że w piątek po lekcjach e, na górnym piętrze nie zakręcił kranu.
Ja myślałem na zakupach, że tym się będzie dało chodzić jak na padzie, ale się podgłaśnia.
No to poczekaj, póki ja coś mi się przypomniało, to powiedz mi, jak to byś to widziała, kurwa, bo u nas w gimnazjum była taka akcja,
Patrzcie, widzicie tu o ikonkę X
No.
że jak były rekolekcje w szkole przed Bożym Narodzeniem albo przed,
S i ją właśnie teraz włączę.
Mhm.
przed Wielkanocą, to już całe gimnazjum, kurwa, szło wycieczką do kościoła na chrzest.
No. No.
No. I my poszliśmy, a jeden kurwa został kolega.
No.
I jak są te kurwa hydranty przeciwpowodziowe z tym kurwa wężem.
Nie przeciwpowodziowe, tylko przeciwpożarowe, no.
No, przeciwpożarowe. I on to odkręcił, kurwa, i zalał całą szkołę.
O.
Serio.
Ale przecież te hydranty są na dworze.
Nie. W środku w ścianie takie za szybką, kurwa, taki wąż No.
A, no, no.
I on to odpierdolił, kurwa, w szkole. Byłaby, kurwa, odpowiedzialność czy nie?
No byłaby, chociaż likwidacja.
Play.
No ale to kurwa uczeń zrobił, nie przypilnowali go, bo powinien
Play.
No to co?
być kurwa poza szkołą.
O to chyba.
No to byłaby.
I
W ramach przetargu by była, na standardowych ogólnych warunkach by nie było.
To kurwa, to potem to pamiętam.
I to to.
To kurwa jego ojca wezwali do szkoły. Zrobili apel i on wszystkich ściągnął mu gaci i mu wpierdolił pasem po dupie, kurwa, gołej.
Mm.
Serio.
Słuchaj, to była...
A to to co dalej?
Takie szkody w szkołach najczęściej są wyrządzone, wyrządzane przez uczniów.
To to co dalej?
Właśnie to ci...
Po co żeś wyłączył? Tak, o tu dobrze chciałeś kliknąć. Tu.
I no to zielone.
I gra.
To ci zaczęłam przecież mówić, że
No.
Roblox
y, to chyba... No chyba w Kłoczewie, nieważne gdzie to było, ale w szkole. W piątek po lekcjach uczeń na górnym piętrze zakręcił kran.
E, widzowie, policzam trzy terrorysta.
Nie wiem, czy zapomniał, czy specjalnie, złośliwie, czy cokolwiek.
Z, od razu terrorysta. Taki był plan gry w ogóle.
I tak jeden kurwa wciągnął kran.
Mój.
Niby jest wielki kurwa dach.
Trzymam na B.
Zalało cały segment, bo y,
O i dwa pistolety.
woda z góry po ścianach przeciekała na dół, na dół i na dół.
Ognik. I już koniec moich zakupów.
I tak jakby, czekaj, poczekaj, tak, tak jakby cały segment został kurwa zalany.
Czekajcie, kliknę Q i G.
E, suszyli tam ściany i tak dalej, kurwa, ale schody musieli wymienić w ogóle, bo też były stare i coś tam.
Eee, tylko możesz nie nagrywać.
To chyba w Kłoczewie było, dlatego to ma to Wkładki.
Mm, no dobra, no.
I e, ten, e, z tego przekoleczył to sto ileś tysięcy właśnie kurwa poszło.
Muszę sobie radzić.
To nie znam.
Mm.
Kurwa, u nas w tym gimnazjum to w ogóle się działo.
To było kilka pięter.
Kiedyś to kurwa byli czasy. O tej ścianie, co się zawaliła, to ci mówiłem, kurwa. Czy nie?
Nie.
Ile mam kloksów w ogóle widzę?
Nie? Tak zbudowali, kurwa, to gimnazjum. Tylko że tam były, były dwie warstwy pustaka.
Dwa kloksy.
Mhm.
I ta jedna się odkleiła i się wypierdoliła, kurwa. Odpadła całkowicie. I na samochody nauczycielom. Bo tam akurat były zaparkowane, kurwa.
Ty mi o tym mówisz, a mi się od razu kalkuluje w głowie ile sztuk, nie?
Ty, ale to był taki wiatr, bo ja pamiętam ten dzień, kurwa.
Wiatr?
Wiatr. Że jak ptak próbował lecieć, kurwa, to nie leciał do przodu, tylko do tyłu, jak pod wiatr leciał, kurwa. I pierwszy raz widziałem ptaka, jak leci na wstecznym, kurwa. No serio ci mówię. <laughs> On chce lecieć do przodu, a wiatr go wieje do tyłu, kurwa. I wtedy się ta, ta, ta. Ja to myślałem, że jak się zawaliła ściana, bo wszyscy mówią, ściana się zawaliła w gimnazjum, a to wtedy jeszcze do podstawówki chodziłem, ale to było w jednym budynku, tam wiesz.
Mhm. No.
Mówię, ciekawe jak to wyglądało, siedzieli sobie w klasie, kurwa, a tu nagle ściana odpadła, kurwa, wiesz, wiatr, drzewa. A tu kurwa jeszcze ta od środka została, tylko ta zewnętrzna się wypierdoliła, no.
Aha.
Ale i tak dobrze było, kurwa.
Nie, ale jak mówisz, że wiatr, bo na początku powiedziałeś, że y, źle postawili, to myślałam, że to na...
No to się jakby dobrze postawili, to by wiatr tego nie upierdolił, słońce.
No jak nie? Przecież czasami są takie wiatry, gdzie kurwa dach zerwie.
No to dach zerwie. No to dach to prędzej, kurwa, bo to jest powierzchnia, trochę się poderwie, złapie.
Patrzcie widzowie,
No.
Kurwa, na jakąś ścianę, kurwa.
pipka bomba, ja ją położyłem.
Pamiętasz to czy nie?
Nie.
D, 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 D.
E, tam, gdzie jest szpital.
Widzicie widzowie, słyszycie to?
Chyba szpital Ten nowy, znaczy nowy, kurwa, nowy,
Pipka bomba!
Jedyny.
no jedyny nowy stary, kurwa. Stary nowy. Tylko odremontowali, on był zamknięty na remont przez ileś tam, kurwa, lat.
Au, au! Kto mnie bije? Ja pieprzę!
A naprzeciwko tego szpitala przecież mieszka Anin Taco.
Dlatego kto mnie nagrywał, dlatego.
No. A jak to jest na początku?
To moja.
Mnie będą za sekundę
Twoja, no.
No.
zabijać.
A Ani i Taco mają tam sklep na Starym Mieście.
Dlatego chciałem, żeby nikt mnie nagrywał.
To nie.
Oj, tam znasz, ale ten, mniejsza rzecz.
No to pewnie widziałem, ale mniejsza o większą.
E, tam w tym szpitalu, jak ja jeszcze go pamiętam, jak się wchodziło głównym wejściem, to były tam takie, kurwa, em, bo to też tak jakby, wiesz, to segmentami wszystko idzie takimi, nie?
No.
E, tego. E, to właśnie jak